Witajcie, tu Mariola w podróży. Dzisiaj ostatnie właściwie chwile w Kambodży. Jesteśmy w Siem Reap. I udajemy się w tym momencie na lotnisko i chcieliśmy Wam pokazać środki transportu takiego powiedzmy miejskiego.
O Boże.
<laughs> Czyli tuk-tuki, którym właśnie jedziemy. Motor z przyczepką, no z daszkiem, wiecie, wszystkie różne bajery, szmery, jakby deszcz zaczął padać. Albo po prostu ochrona przed słońcem. No i co? No i to by było na tyle. Łezka się kręci w oku, że żegnamy Kambodżę. Ale jeszcze tu wrócimy na pewno. Pozdrawiamy Was. Pa! Cześć, tu MariOla. Witajcie. Podróżując z Siem Reap do Phnom Penh.